Zestaw solidnych narzędzi to obowiązkowe wyposażenie każdego gospodarstwa i warsztatu, zarówno profesjonalnego, jak i hobbystycznego. Odpowiednie narzędzia są niezbędne do mniejszych i większych napraw, a także do obsługi i konserwacji maszyn rolniczych. Sklepy rolno-techniczne Grene Jarkowski Agrohandel oferują zestawy kluczy, narzędzia ręczne i pneumatyczne, elektronarzędzia, różnego rodzaju wiertła i narzędzia skrawające. W ofercie posiadamy także narzędzia pomiarowe, szczególnie potrzebne w nowoczesnych gospodarstwach rolnych, takie jak wilgotnościomierze do zbóż i rzepaku, wskaźniki napięcia, wagi, mierniki ciśnienia w oponach. Aby łatwo odnaleźć potrzebne w danym momencie narzędzie, polecamy skrzynki i wózki do ich przechowywania, a w przypadku większych warsztatów systemy regałów. Wszystkie oferowane w sklepach Grene Jarkowski Agrohandel narzędzia zostały wyselekcjonowane pod kątem jakości, wytrzymałości i precyzji. Solidne narzędzia wykonane ze stali nierdzewnej, chromowo-wanadowej oraz z aluminium posłużą niezawodnie przez wiele lat.